Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. Witam serdecznie na tonażu dziennym. Dziś mamy poniedziałek. Zobaczcie, nowe wzory wle- wleciały. <clears throat> Jak tam, chłopie? <clears throat> I moja nieskromna facjata. Ale są też te shirty, bluzy są z tym wzorem też. Yy, także zapraszam na skrzypa stówę shop kropka p l. Dzisiaj lecimy plecy. To jest moja ostatnia seria robocza. Tu dowaliłem sto pięćdziesiąt kilo, ale wam powiem, że dzisiaj coś ciężko idzie. Kurde, sto czterdzieści założyłem, zrobiłem siedem ruchów i tu jest sto pięćdziesiąt. I te siedem ruchów naprawdę ciężko było. Także coś dzisiaj, coś dzisiaj, nie wiem, mocy nie ma. Yy, tu jest sto pięćdziesiąt kilo, nie wiem, może z pięć razy to będę chciał wziąć. Zaraz wam pokażę, tu jest sto pięćdziesiąt, jak skończę serię. Ogólnie przy większej, przy większej wadze, nawet takiej piętnaście kilo większej, to sto pięćdziesiąt robiłem osiem razy. Ale przy wadze stu dziesięciu, jak ważyłem sto dwadzieścia pięć kilo, to robiłem osiem, a przy stu dziesięciu ostatnio zrobiłem sześć chyba. Ale to tak lepszy dzień miałem. Także zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Sześć razy. Powiem wam, sześć chyba było, nie? <clears throat> Jeszcze mógłbym robić. Jeszcze, jeszcze, jeszcze te, te dwa bym mógł, bym mógł dowalić. Co, co dziwne, bo sto czterdzieści zrobiłem siedem i wydawało mi się ten siódmy ruch już tak mega ciężki. sto pięćdziesiąt zrobiłem, nie wiem, pięć albo sześć zrobiłem. I powiem wam, że może dlatego, że się skupiłem, bo nagranie jest, że <laughs> wiecie, jak tak to jest zazwyczaj, nie? Jak wchodzicie do boju, przed, przed, wiecie, przed gdzieś tam na zawodach jest, jest doping. Tak samo tutaj wiem, że nagrywam, to w psychice się włącza, że trzeba mocniej, nie? A jak nikt nie patrzy, to, to <laughs> trochę słabiej. Aczkolwiek ja zazwyczaj nie mam tak, że słabiej, ale jakoś, <clears throat> jakoś, szczerze powiedziawszy, Poszło gładko. Gładziej niż się spodziewałem, można tak powiedzieć. A tu będzie potrzebna ta sztanga, bo będę robił takie ćwiczenie na barki. Sobie takie z... wynalazłem o takie. Je się robi z, na gumie albo z hantelkami. Nie wiem czemu, ale mam straszną wizję na to ćwiczenie. Tu musicie zatrzymać ciężar, nie? I nad głowę. Sztanga właśnie idzie idealnie ponad głowę. Także nie walę ani sobie w czoło, ani po głowie nie szoruję. Tu są kąty proste w łokciach. I tego ćwiczenia też robię pięć serii. Zaraz troszkę dołożę ciężaru. <clears throat> Będę to robił na zmianę z dociąganiem hantelek. A miałem wam pokazać, że tam sto pięćdziesiąt kilo było już za późno. Czyli w sumie nie za późno, bo ciężar tutaj zwaliłem na ziemię. No ale możecie mi wierzyć, że tam było sto pięćdziesiąt. No, przysięgam wam. Jestem wierzący człowiek. Także jak ja przysięgam, to, to tak jest. Bo jakbym tak o sobie powiedział, uwierzcie mi na słowo, no to bym, bym, mógłbym skłamać, bo co to jest słowo? A jak ktoś przywiązuje wagę do swojej wiary i przysięga, to jest przysięga. Tak, to wie, co go czeka. Jeżeli, jeżeli jest wierzący, wie, co go czeka. Złamanie przysięgi. To jest już grzech ciężki, bo przysięgamy. Czyli kłamiąc, dopuszczamy się ohydnej nieprawości. Także przysięgam, możecie mi wierzyć, że tam było sto pięćdziesiąt. Dobra, lecimy dociąganie, dociąganie hantelek.
Tutaj mniejszy ciężar, wiadomo, <clears throat> większa ilość powtórzeń. Tak już typowo na pompę. Tam to ćwiczenie ze sztangą, dociąganie sztangi, to było tak na siłę typowo. Dobra, widzimy się za moment. Dobra, lecimy z tonażem. To są już ostatnie dwa ćwiczonka. Tam robiłem, jak kończyłem, zakończyłem na dociąganiu hantli, pięć serii. Było po osiemnaście powtórzeń, plus te ćwiczenie ze sztangą. Tam dołożyłem po pięć kilo, a potem jeszcze po dziesięć. Yy... I teraz, teraz robię trzecią serię dociągania na plecy, wyciągu i karczewo. To jest trzecia seria, tu karczewa też będzie trzecia. Po pięć seryjek. O. O. Coś mi się tu linka nie podoba. Co tu się stało? Dobra. I lecimy karczewko.
Trzecia seryjka. Karczewka. Rozciąganko. Zapomniałem o rozciąganku. O! O! O i tak jeszcze <clears throat> dwie seryjki na plecki, dwa na karczek i koniec. W międzyczasie robię yy, wznosy kolan, w zwisie na drążku, na brzuch i ławeczkę rzymską z pięcia. Ale nie nagrywam, bo to jest ogólnie nudne yy, do pokazania. Pokazuję tylko ogólnie ćwiczenia, yy, pod, które wykonuję na, na dane partie. No brzuch, co to brzuch? Nie będę, nie będę... No, no robiłem kiedyś też, pokazywałem na filmie. To zaraz głupie komentarze są, że, że to nie są brzuszki. Yy, tak, to nie są brzuszki. Dokładnie, to nie są brzuszki. Tylko to są spięcia. Spięcia. Kulturyści robią spięcia. Ja nie jestem kulturystą, ale robię spięcia. Nie robię. Brzuszki to się, będę powtarzał, robi się w podstawówce. Yy, na czas się robiło, na minutę. Ile ktoś zrobi brzuszków. A, a ci, co ćwiczą, to robią spięcia. Kulturyści, ja nie jestem kulturystą, ale, ale robię podobne ćwiczenia, tak, takie same w sumie. Yy, w sensie podobne. <laughs> Chujowo zabrzmiało. Zaraz znów będą wyciągnięte wnioski. Yy, że podobne, no to jednak źle ćwiczę. <laughs> Ja już kurwa was znam. A szczególnie paprykarza. Zaraz będzie, zaraz będzie rozwijał tą tezę. Yy, ale mniejsza o to. Yy. Także co, co, na czym ja skończyłem? A, a, a bo jak robię, robiłem wznosy kolan, nie? Ja robię tu. Robię taką tylko yy, tu spięcie, rozpięcie. Nie robię, nie walę kopytami, kurwa, tak wysoko, bo po pierwsze, że jestem za duży. Za duży mam gabaryty, żeby brać tak nogę wysoko podniosę. Wyżej jak swoją głowę, jak mam kopnąć. Ale jak tu robię, to, to nie podniosę wyżej kolan. Dlatego robię tu spięcie, rozpięcie, spięcie, rozpięcie. I też, też źle, że za nisko, że za wysoko, że ja mam mięśnie brzucha, no co mogę powiedzieć. Te ćwiczenia dają mi, mi mięśnie brzucha, jak napnę jest mięśnie brzucha widać. Także ważne jest czucie, czucie mięśniowe.
No i lecimy z karczewkiem. Pokażę Wam, mam taką gruszkę. Już pokazywałem Wam ją. <clears throat> Wypełniam ją. Mam dwie takie. Wypełniam, wypełniłem je <laughs> już raczej tymi podkładkami metalowymi, śrubami. I teraz wypełniam je jeszcze jedno- i dwugroszówkami, bo miałem całą taką butelkę jedno, jedno dwugroszówek. O taką. O. Tu jeszcze jest sporo. Także ona już trochę waży. Dobra, to było na tyle. Zapraszam na skrzypa z tube shop kropka p l po nowe wzory. Także działajcie mi i żebyście mi tam byli. Pozdro.